Widać nas? Widać.
Widać, widać.
Okej. Cześć, Jacek z pizzerii Jolanta. Jest ze mną.
Daniel, miło mi.
I Daniel, ty byłeś u nas wcześniej, jak, jak wtedy miałeś urodziny, czy nie?
E, tak, tak, na urodzinkach byliśmy, chyba sobie e, pierwszy raz, no.
Ale to był twój pierwszy raz u nas? No to Daniel na urodziny na pierwszego sierpnia, w ogóle sto lat, nie? Które to były urodziny?
Dziękuję. E, dwudzieste pierwsze.
Elegancko, nie? Daniel na dwudzieste pierwsze urodziny przybył do pizzerii Jolanta, spodobało mu się i stwierdził, że chce spróbować czegoś mocniejszego, tak?
No pewnie, bo ja już wcześniej śledziłem, tylko nie było okazji, żeby tutaj podjechać i w końcu musiało tu na urodziny to
Dobrze. Więc co dzisiaj się bawimy?
no poleci to wyzwanie. Mam nadzieję, że
Wyzwanie ostrości. Dobrze. Obecny ranking wygląda tak, że mamy Adama na pierwszym miejscu z czasem trzy minuty pięćdziesiąt cztery sekundy, Czerwony Pingwin na drugim miejscu z czasem cztery minuty dwie sekundy i na trzecim miejscu jest Krystian z czasem cztery minuty czternaście sekund.
okej.
Tak i... No i tyle. Krystiana mogłeś nie widzieć, bo dopiero jutro wstawiam.
Okay. Właśnie dlatego nie widziałem. No, chyba Artur był ostatni.
Tak, więc Krystiana mogłeś nie... Tak, Artur, nie Artur, był Damian.
Adam, Adam.
Damian był ostatni.
A Damian, o.
Z czasem pięć czterdzieści cztery, to teraz już go Krystian przeskoczył. No dobrze. Lecimy, nie będziemy przedłużać, nie? Mówię, trzeba się najeść.
No, no.
<laughs> Dobrze, Danielu. Pizza, wyzwanie. I teraz tak, rękawiczki, ręczniki, tak?
Muszą być?
Jeżeli nie chcesz, to nie muszą być.
Nie, no chyba nie.
Ja ci ręczniki tylko przyniosę.
Dobra.
I teraz tak, możesz sobie, możesz sobie sprawdzać od dołu, czy jest odpowiednia temperatura dla ciebie.
Mhm.
Jak uznasz, że jest odpowiednia temperatura, to zaczynamy dopiero wtedy, ok?
Dobra.
Więc sobie sprawdź temperaturę teraz. Ona wyszła niedawno z pieca, więc trzeba trochę poczekać, nie? Troszkę poczekamy.
No, to chwilkę poczekamy, no.
Troszkę poczekamy.
Nie, nie, bo będzie... Nie tak.
To sobie zdejmij, żeby sobie oka... Czekaj, mam nóż.
O.
Przytrzymaj.
No to są te europejskie wymysły.
Przytrzymaj. Ok. Dobrze, Danielu. Gotowy?
Gotowy.
Ok. Trzy, dwa, jeden, start!
Tak.
O. Uff. Patrz.
Zatrzymujemy. Mamy trzy minuty sześć sekund. Hop. Jak się czujesz? Coś potrzebujesz? Może odłóż tą wodę. Odłóż wodę. Jak już nie jesteś poza konkursem, to lepiej w tym momencie coś wypić, żeby złagodzić to, co masz w środku, nie? Woda jest do konkursu potrzebna, teraz jest niepotrzebna.
Było mocno.
Nie spodziewałeś się, co?
Nie, no jest okej, tylko się nie spodziewałem po prostu.
Coś potrzebujesz, Danielu? Lody?
Nie, na razie.
Gdzie cię teraz atakuje? W którym momencie cię teraz atakuje?
Piję. W gardle.
W gardle?
Oh.
Nie jest takie łatwe, jak na filmikach się wydaje, nie? Ale dobrze ci szło. Mówię, tylko ta ostrość.
Uff.
Dobra, zostawię cię samego, żebyś sobie odpoczął. Do szpitala musieli jeździć, no.
Ale pali.
Dlatego ta jest słabsza, ta jest dużo słabsza od petardy. Tak trzy razy słabsza od petardy.
A.
Słucham? Petardę?
Ja pierdzielę.
W zeszłym roku trzy osoby. W zeszłym roku. Trzy osoby, w tym roku ani jedna.
A.
A jeżeli chodzi o pizzę wyzwanie, to już wiele osób zjadło.
O.
Obecnie rekord czasu wyzwania ostrości jest trzy minuty pięćdziesiąt cztery sekundy.
A. Ale pali rura.
Nie, bo kto, pier kto pierwszy na koniec trzydziestego września, ten wygrywa dwa tysiące.
Uff. Uff. Uff.
Daniel, coś potrzebujesz?
Pali w gardle.
Pójść ci po lody?
Nie wiem.
Ja ci pójdę... Ja ci pójdę po lody, dobra?
Jeszcze mus jem. O Jezu.
Owoce mogą nie pomóc. Ja ci pójdę po lody.
Jakbym mógł prosić.
Słucham? Jak nie macie dwudziestu dwóch lat, to dla was dwadzieścia tysięcy. Już leciałem po lody dla Daniela, ale Daniel przez chwilę doszedł do siebie i mówi, że nie, że lodów nie trzeba jednak.
Jest spoko, no.
Już jest lepiej?
Jest lepiej. Myślałem, że chociaż zjem, ale po prostu w jakimś późnym czasie i się zastanawiałem, czy zrobić fajny czas na podium jeszcze, czy pasować. Ale mówię już, już pasuje.
Mówię, to nie jest takie łatwe, jak to się wydaje na filmikach, naprawdę.
No nie.
Ta pizza, ona jest sporo słabsza od petardy, ale to jest dalej bardzo ostra pizza.
Ja to bym mógł petardkę zjeść. Petardy myślę, że jeszcze muszę przepalać dalej.
Petardkę?
Petardkę, no. Nie?
Po kawałku byś naprawdę źle wyglądał to. To jest kilka razy ostrzejsze od tego i to organizm dostaje takiego szoku, że to się odcina, nie?
Bo to jest sam ten ekstrakt, nie?
To jest sos fermentowany, pasteryzowany, ale to mówię, to jest bardzo, ale to jest bardzo ostre. Bardzo ostre.
To jest inny, inny wymiar, to, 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 co się dzieje z organizmem po petardzie, to...
No, bo tak miałem chętnie na tą petardę, ale mówię, najpierw na wyzwanie muszę wejść, nie? Żeby się określić.
Dobra kolejność. Ja uważam, że to jest dobra kolejność. Najpierw wyzwanie, później petarda, nie?
My tu powiemy, że to nie jest jak, jak na filmikach i tak ktoś przyjdzie i powie, że się nie spodziewał tego, bo to...
<laughs> Ale no właśnie po to jest ta pizza. Po to jest pizza wyzwanie.
Tak, no.
Żebyście mogli się sprawdzić.
To jest najlepszy ten typ ludzi, co przychodzi po prostu i się cieszy, że go wypaliło. To jest super uczucie, ja lubię. Ja lubię po tych wszystkich sosach, po tych wszystkich właśnie jakichś kebabach ostrych. Nie, nie ten, nie, nie, że nie lubię tego, tylko właśnie zjem sobie, trochę ponarzekam, ale jest później uśmiech, nie, że zjadłem.
Chodzi taka radość później, nie?
Tak, tak, oczywiście, ja to lubię, ja jestem nienormalny po prostu.
<laughs> Elegancko, elegancko. No dobra, Danielu, my będziemy się żegnali. Serdecznie cię zapraszam z rodziną jeszcze nie raz, nie dwa.
Oczywiście.
Dzięki za wizytę.
Może nie na wyzwanie już, ale... <laughs>
<laughs> Może za rok w kolejnych sezonach, jak potrenujesz.
No, no, muszę jeszcze...
Przecież za rok będzie kolejny sezon trzeci, nie?
Muszę jeszcze powypalać trochę te gardło, to może <laughs> po wypaleniu przyjdę.
A ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Dobra, Danielu, chcesz próbować petardki?
Jak już jest.
Okej.
Siup.
Dawaj. Nie, ja się tak na raz tak złamałam. Ja nie ostrego, nie ostrego.
No, wszystko przepalone.
No, ja po wyzwaniu, po wyzwaniu to możesz to położyć, ale to później, nie? Daniel, Daniel słusznie zauważył, Daniel słusznie zauważył, że pizza wyzwanie, a! Że pizza wyzwanie jest jaka?
Dobra.
Dobra. A petarda?
Tylko ostra.
Tylko ostra.
O kurde.
Rozchodzi ci się? No mówiłem, po, po chwili, nie?
To już będzie potrzebne coś.
Po chwili dopiero.
No.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł popijać słodkim, nie?
Słodki? No, tym misiem.
Później nie leżeli.
Daniel, jest okej? Usiądź sobie.
U.
Usiądź sobie. Mówię, ty, ty.
No chyba taka gruba to coś ten, działają się czego.
Dużo, dużo nie zjadłeś, więc teraz się powinno być okej. Nie wiem, czy to było dobrym pomysłem po wyzwaniu od razu jeść ten kawałek, ale to był, mówię, to był malutki kawałeczek.
No.
To jakby, jakby tak policzyć, to może jedna dwudziesta kawałka petardy, może mniej. To było, to był, to był taki, o, gryzek, o, gryzek. Ale zrobiło co, co miało zrobić, nie?
Oczywiście, to nawet taki mały to już jest, to już jest za dużo, nie? Dla, na przykład dla osoby, która pewnie nie je, jakby tu przyszła na tą petardę, taki kawałeczek. Zmieciony.
Niewiele, ale zawsze coś.
O, dziękuję. Ja, dziękuję bardzo.
No dobra, my się z Danielem żegnamy jeszcze raz.
O, teraz. Tak, bo Jezusek i gołą stópką przeszedł po gardle.
Mleko pomaga, mleko pomaga. Nie? Dobra, dzięki Danielu jeszcze raz. I do następnego. Cześć!
Dramatic music for a pizza contest with hot pizza at Pizzeria Jolanta in Poland. We are fighting for the best time. The rankings are strong. Who is going to win? Who is the best? Soon we will know. The ovens are blazing, the dough is flying. Every second counts, no one is lying. Cheese is melting, toppings in the air. The smell of victory is everywhere. Hands move fast, eyes on the prize. The tension rises, excitement in our eyes. Each slice counts, each move is bold. Who will claim the crown of gold? Crowds are cheering, the heat is on. The final round, we cannot go wrong. Will it be skill or luck on display? The winner of the contest will shine today. The sauce is spreading, the crust is crisp. No room for error, no slip of the wrist. Tomatoes, basil, pepperoni aligned. Only the fastest, the sharpest, the most refined. The clock is ticking, hearts start to race. Every competitor is in the chase. Hands blur in motion, knives slice the air. The taste of glory hangs everywhere. Judges are watching, the score is near. One last move, the end is clear. Will the champion rise or fall tonight? Who will earn the ultimate pizza delight? Steam rises high, ovens roar, crowds erupt with a mighty uproar. Victory waits for the bold and true. The best of the best will soon break through. So stay on the edge, the moment is tense. The contest reaches its thrilling suspense. In Pizzeria Jolanta, legends are made as heroes of pizza take center stage. Soon the winner will be crowned. Ovens fire, The final sound, a slice of glory, a taste so sweet. In this epic battle, who will defeat?